Cześć akwaryści, na dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać hodowlę Krzysztofa Bednarowicza. Ta hodowla mieści się w Grajewie na Podlasiu. Ja korzystając z sytuacji, że jadę akurat na święta za Augustów, takie jezioro Serwy. Dzisiaj jest sobota, dzień przed Wigilią i spędzam swoją Wigilię z rodziną nad jeziorem Serwy. Tam właśnie przyjadą moi rodzice, siostra, brat. No i wszyscy się spotykamy właśnie tam, bo tam moi rodzice mają właśnie taki wakacyjny, w sumie całoroczny dom na weekendy nad jeziorem Serwy. No i tam spędzamy sobie święta, ale mniejsza o to. No i jedziemy właśnie do Krzysia po drodze. Krzysztof Bednarowicz, jak wszyscy z naszej grupy na Facebooku wiedzą, to jest wybitny hodowca, jeden z lepszych hodowców na Podlasiu. Ma bardzo dobrej jakości mieczyki, trochę tam gupików i głównie się specjalizuje w rybach żyworodnych. No i nie mogłem jakby nie korzystać z sytuacji, że po drodze jadąc muszę go odwiedzić, zobaczyć, co tam u niego słychać. Już jeden film na kanale jest z jego hodowli, więc już raz nagrałem coś z jego hodowli, to było jakieś pół roku temu mniej więcej. No i teraz chcę zobaczyć, czy coś się zmieniło. Jeśli chodzi o trasę, ja jadę z Warszawy właśnie tam w stronę Suwałk. Od Nowy odcinek drogi Via Baltica został otwarty, więc droga w większości jest dosyć przyjemna. Na początku S osiem się jedzie, później Via Baltica, więc droga jest całkiem niezła. Co jeszcze mogę powiedzieć? W Warszawie trawka była zielona, wjechaliśmy tutaj na Podlasie, jak widać za oknem biało, więc jak na Podlasiu, jak na Podlasie przystało, zawsze biało i zimno. No, a jutro jest Wigilia, ten film pewnie wrzucę jakoś w styczniu na kanał, żeby Wam pokazać, co tam u Krzysia jest. Jest dużo nagranych fajnych filmów i tak z racji tego, że tylko wrzucam jeden film w tygodniu, więc trochę ich się nazbierało i będziemy je wrzucać na kanał. Żeby nie przedłużać, za chwilę dalsza część filmu, czyli hodowla Krzysztofa Bednarowicza w Grajewie. Tymczasem jedziemy do Grajewa. Witajcie akwaryści. Dzisiaj tutaj odwiedziliśmy hodowlę Krzysztofa Bednarowicza w Grajewie i jego cudowne rybki. Cześć Krzysiu.
Cześć Rafał.
Opowiadaj, co tutaj u Ciebie pływa. Byłem ostatnio chyba z pół roku temu jakoś na wakacjach, tak?
Tak, to byłeś to u mnie wtedy sama młodzież była, nie?
A teraz to to wszystko urosło. Może na początku rozwiejemy wątpliwości na temat tej soli, nie? Bo tam była jakaś afera na internetach, ludzie pisali, że dużo soli wrzucasz, to jak tam z tą solą jest?
No. Ty, bo to nie było wtedy tego słychać. Jak nie wiem, co to się wtedy stało, ale to chodziło o to, że ja daję kilogram soli na dwieście litrów świeżej wody, którą rozlewam na wszystkie akwaria.
Jakiś bu... Mhm.
Czyli te dwieście litrów słonej wody z kilogramem idzie na tysiąc dwieście litrów akwariów.
To jest pewne...
Czyli to ile to wychodzi?
No.
Nie wiem nawet. Trzeba by było przeliczyć.
Czyli po prostu mieszasz tą słoną wodę z...
Tak, czyli kilogram na tysiąc dwieście litry, o.
Aha.
Dokładnie tak wychodzi.
No i temat wyjaśniony, tutaj każdy już mniej więcej zrozumie, o co chodzi. Powiedz mi, co tutaj pływa u ciebie na górze?
Tutaj kalafiorki malutkie.
Aha. Powiedz, czy te ryby u ciebie można kupować też?
Tych nie akurat. <laughs>
<laughs> Nie, akurat dobra. Jedziemy dalej. A tutaj co jest?
Nie. Tu korale. Tu też one z kalafiorami były mieszane.
I to wszystko się u ciebie urodziło.
Tak. No to widzisz, to miesiąc, dwa one mają. Te mają dwa miesiące.
No, no, no.
Nie, te mają miesiąc.
Miesiąc. I tak wygląda ryba miesięczna, widzicie?
Tak. One są z dziewiątego listopada dokładnie.
Dobra, a tutaj co mamy?
Tu cały odpad jest.
Okej.
To tam dla ludzi, którzy się będą uczyć hodować ryby.
Czyli to można zawsze tam taniej kupić, typu dziesięć piętnaście złotych pewnie, czy coś takiego, tak?
Tak. No, tylko ja to sprzedaję w dużych ilościach, nie chcę mi się bawić w jakieś pojedyncze.
A powiedz, co ty robisz, że te ryby tak u ciebie rosną szybko, że miesięczna ryba tak wygląda dobrze?
Coś tam na sklepy. Ty, to samo co każdy. Daję jeść, podmieniam wodę i tyle.
Szybka metoda, co? Daję jeść, podmieniam wodę i jest dobrze.
Tak. No co więcej można zrobić? No ale praktycznie cały czas są na żywym pokarmie, co jest najważniejsze, nie?
A tutaj na dole co to?
Tam większość to są te czerwone delty i kilka samic wrzuciłem, żeby im kolorki poprawić trochę.
Aha. No i wróćmy do tego jedzenia, powiedz. Co tam dajesz, że one tak szybko rosną?
Przez pierwszy miesiąc tylko żywą artemię daję. Dwa razy dziennie.
Mhm.
To tak od serca, nie?
Od serca, okej.
Tak.
Czyli praktycznie cały czas pływają w żarciu.
A później... Tak. Dokładnie tak.
No i po miesiącu na co przychodzisz?
No wszystko. Wtedy już mrożonki do... Spirulina idzie, artemia suszona. Dosłownie wszystko.
Artemię dajesz dekapsułowaną, czy jaką?
Tak.
Aha. A spirulinę z jakiej firmy dajesz?
Z Tropicala.
Masz? Mhm. I co tam mówiłeś? Mrożonki. A mrożonki jakie?
Ochotka, wodzeń, cyklop, dafnia.
A, czyli wszystko.
Tak, komar, wszyściutko. Wiesz, paczki po kilogramie to jedna się kończy, następny jakiś rodzaj i tak w kółko, nie?
No, no, no. A skąd zamawiasz yy, mrożonki?
A to od takiego kolegi z grupy biorę. On tam Kirys Panda się nazywa?
Okej. Okej, i on tam po prostu sprzedaje jakiejś firmy pokarm.
Tak.
I to z jakiej firmy te mrożonki są?
Szczerze to nie wiem, wiesz? Bym musiał zobaczyć.
A, okej.
Ale jest bardzo dobry.
Mhm.
Czyściutki robaczek, tam wody praktycznie nie ma.
Okej, i po prostu wysyła tobie i...
Tak, normalnie w styroboksie przychodzi, nic nie jest rozmrożone, wszystko zamarznięte, ładne.
Teraz widzę ryby, sporo u ciebie pływa.
Wiesz, teraz miałem trochę więcej czasu, nie?
No, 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 bo to u nas z tym czasem zawsze ciężko, tak jak u mnie.
Tak.
Wiesz, jak ja, ja pracuję po dwanaście czternaście godzin, czasami na rybę mało czasu jest. A tu wiesz, żyworódki, sam wiesz, że to wymaga i podmian wody, karmienia i...
No. Tak.
No, ja to na przykład żywą artemię tylko raz dziennie daję swoim, e, wiesz.
Czemu nie?
Bo wiesz co, rano jakoś ja wstaję w trzecia, czwarta rano, ciężko mi się zebrać, żeby im dać.
A.
I dopiero jak wracam z roboty daję i tam potem one pływają przez te dwanaście godzin z tą artemią.
No.
Też taki mam patent, że ja młode ryby więcej soli im wrzucam dla młodych ryb, żeby ta artemia mogła dłużej w tej wodzie pływać, nie? Bo jak słodka woda, to ona szybciej pada, ta artemia, zauważyłem.
Tak. No zgadza się. Tak jest.
Więc wiesz, do tych młodych swoich dosalam wodę mocniej, żeby ta artemia dłużej wytrzymała. I też tak srogo zawsze rzucę tej artemii, żeby jadły.
Tak.
Jeszcze taki patent mam swój, że wiesz, przy młodych dobrze coś na dół, jakiegoś zbrojnika puścić albo krewetki, że wiesz, co zostanie, to żeby one wyjadły sobie.
No. No ja właśnie jeszcze rozmnażam glonojady, bo trochę za mało, by się przydało po kilka na akwarium.
No.
Widać, że niektóre te akwaria w glonach, gdzie nie ma glonojada.
No, no, no. Glonojad to robi, yy, wiesz, robotę, wyczyści.
Tak.
Tutaj też te masz waktajle, kalafiory, nie?
Yy, to już co po krzyżówkach z moimi. Z tymi lirami, z deltami.
A, okej.
Tu chyba po delcie jest akurat młode.
A tutaj chyba młode koi pływają, tak?
Tutaj? Tak, to z dzisiaj są.
Chyba się, dzisiaj się urodziły. Ja dzisiaj u siebie też patrzyłem, to takie same były jak twoje.
Tak?
<laughs> No, też młode.
No.
To to widać, że dzisiaj albo wczoraj się urodziło, nie?
Dzisiaj.
No, już w żarciu pływa. Ja to jestem fanem, wiesz, jeszcze, żeby ta woda tak mocno nie chodziła i zawsze te bąbelki staram się na ścianę rzucić, żeby nie mieliło aż tak tych młodych, nie? No i,
Ty, widzisz, jakoś tak mocno nie chodzi.
i wiesz, co jeszcze robię? Yy, przy młodych nie daję filtrów z gąbką, tylko daję ten biologiczny swój filtr, no bo gąbka, wiesz, artemię wciąga, nie?
No, to na pewno.
A jakby był, było same napowietrzanie nawet, yy, czy tam biologiczny, no to wtedy nie tracisz artemii, bo to wiesz, gąbka to zaraz parę godzin i wciągnie tą artemię, nie?
No, to, to tak.
To może dobry też patent pomyśl o tym, żeby właśnie przy młodych gąbki nie stosować, nie? Raz w tyg...
Nawet nie myślałem o tym, wiesz?
No, raz w tygodniu sobie, wiesz, wężykiem z dołu ściągniesz to, co zostanie, yy, i, i, i tyle. I
No to i tak, to co dwa dni trzeba ściągać.
no, ja to, ja to u siebie mam, że raz na dwa tygodnie ściągam w weekend z dołu wszystko i tyle. I jest, no i ja tych gąbkowych filtrów jak najmniej używam, wiesz, bo to...
A, nie, ja to nie. Mhm.
Ja mówię, ja strasznie jestem zapracowany i to tro, trochę ciężko bywa z tym.
No wiem coś na ten temat.
No, no ale wiesz, hobby mamy, no to chociaż...
Tak, przynajmniej jest do czego wrócić.
No i zawsze kolorowo.
Przy czym odpocząć, nie?
Czyli powiedz, jakie ty teraz odmiany u siebie hodujesz?
Wszystkie.
Wszystkie?
<laughs> Tak.
Widzę trikolory, koi, tak?
Tak.
Waktajle te kalafiory.
Tak. Tuksedo kalafiorki są.
A powiedz, no właśnie tam zapytałem ciebie o te kupno i sprzedaż ryb. Jak to u ciebie wygląda? Co tam możesz sprzedać, po ile, jak to wygląda, to się zamawia, czy jak?
Wiesz, ja ogólnie nie mam tanich ryb. To już chyba każdy i tak wie.
No.
No bo wiadomo, to kosztuje dużo pieniędzy.
No tak, każdy się ceni do własnych potrzeb, jak sobie uważa, nie?
Tak. Wiadomo, ten odpad.
Ja uważam, że cena to jest wybór klienta i sprzedającego, więc każdy se sprzeda.
Tak.
Jeden chce kupić Ferrari za milion, a drugi chce kupić Fiata za pięćdziesiąt tysięcy, nie?
No i wiesz, cena jest też uzależniona od jakości, nie?
No.
No widzisz, tu odpady masz po dziesięć złotych, a ta sama rybka, tylko po selekcji i tak dalej, no wiadomo, ładniejszy kolor płetwy kosztuje dziesięć razy tyle, nie?
No właśnie. Czyli u Ciebie można i kupić trochę taniej jakiś odpad i ewentualnie rybę dobrej jakości za większą kasę po prostu.
Tak. Ja już zawsze sobie naodkładam tych lepszych, później te na naj, naj, najlepsze wybiorę, a resztę sprzedam.
Tu jaka ciekawa jedna wyszła, widziałeś to?
Tak, zostawiłem ją właśnie. To po trikolorach jest, nie?
Powiem Ci taką...
Zobaczę, czy rak ją zje.
No, czy rak ją zje?
Albo kiedy.
A jak nie zje, to masz odmianę nową, panda czy coś takiego.
No, śmieszne.
<laughs> Fajne.
Tam dwie sztuki chyba takie są, nie?
No, no, no. Fajna, fajna.
Tak.
I powiedz co, wysyłasz trochę ryby też?
Tak.
Teraz to zimno, to może być problem, nie? Z wysyłką.
Nie, nie ma problemu. Są dobre ogrzewacze, więc styroboksy masz.
Nie ma. Tutaj widzę Art- Artemia też robi się.
No to na okrągło.
A pompę gdzie masz? Bo tutaj jakoś cicho jest u ciebie.
Na górze jedna i za tobą druga jest.
Okej. Cichutko pracuje, nie?
To te atmany są.
No.
One są fajne.
No cicho, cicho jest.
Chociaż jak film się nagrywa, to słychać te pompy.
Mhm.
Ale jak się jest w pokoju, to nie.
A tutaj u was w Grajewie i w okolicy są jeszcze jacyś hodowcy mieczyków?
<laughs> Nie.
Nie.
W Białymstoku. Tam jakieś pojedyncze odmiany mają.
Okej. No fajnie, fajnie, bo teraz w sklepach to cie, cieniutko z rybą, co nie? Tutaj w okolicy chyba nie ma jakichś takich wybitnych sklepów, co?
Nie.
<clears throat> Chyba...
Nie, to jest porażka.
Wło...
Ogólnie wszędzie.
No to jakie fajne, co? Wziąłeś jaka płetwa tutaj, samiec, a ten taki tuksedo szczar, tuksedo wagtail.
Tak, to Sabertail jest.
No, elegancki.
A w Łomży są jakieś sklepy takie ciekawsze, że warto co jakiś czas zajechać, czy raczej słabo?
Nie, nie wiem, nie słyszałem. Wiem, że pod Łomżą jest hodowla. Nie wiem, czy byłeś, czy nie byłeś.
Nie, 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 bo tam akurat pani za bardzo jest toksyczna na Facebooku i
Nie tylko na Facebooku.
<laughs> nie tylko na Facebooku.
Tak.
Już dawno ją temu zablokowałem, bo tam wyzywała ludzi na grupie, więc ja takich ludzi nie lubię.
Tak.
Ja lubię pozytywnych ludzi, miłych i uśmiechniętych, a ta pani, pani to jak ciśnie po ludziach na grupie, to wiesz, to, to ja takich ludzi nie chcę mieć ani na swoim YouTubie, ani na swojej grupie na Facebooku.
To tak samo jak ja. Tak, to... Ale słyszałem, że dosyć ciekawe akwaria mają.
No. Jest jeszcze ten przecież agent y, Ruta, ten z akwarystyka warmińska, następny, następny hejter internetowy.
Ale tak.
No to ja takich ludzi po prostu zablokowałem już dawno temu, żeby się nie męczyć.
I prawidłowo.
O, ja lubię o, to, do ciebie, innych chłopaków tam, czy inne dziewczyny, co tam na grupie piszą fajne rzeczy, mili są dla siebie, to to, to, to chodzi, nie?
Tak, jak wiesz, można z kimś normalnie porozmawiać, powymieniać się doświadczeniem i tak dalej, no to jest fajnie. Ale jak ktoś ci mówi, że on tam hoduje pięćdziesiąt lat ryby i to jest niemożliwe, co ty robisz, no to...
No. Tak, i milion ryb wyhodował i dlaczego twoja ryba ma czarny ogon, jak nie powinna mieć, nie?
Tak. Tak.
No. A widać wszystko w akwariach, co pływa.
No, bo...
No, myślę, że jak ktoś zobaczy ten film i zobaczy te ryby, to chyba nie trzeba komentować poziom ryb, jaki jest, no nie?
No, może się spodobają komuś. Mi się podobają, dla mnie mają się podobać, to jest najważniejsze.
Powiem ci, że mi też się podobają.
Tak?
No, jak oglądacie tutaj ten film, to też możecie wy napisać, czy wam się podobają, czy, czy Krzysio Padlinę tutaj ma.
No, już. Bez kitu.
<laughs> Tutaj zobaczcie, jaki samiec. Powiedz coś o nim, pewnie wiesz, o czym mówię, nie?
Tak, to jest taki typowy King Leara, nie?
Czyli samiec z płetwami lirowymi, ale z krótkim gonopodium.
Tak. To jedyna odmiana samców lirowych, które są zdolne do zapładniania.
Więc to jest mega, mega rzadkość. Powiem szczerze, że ja niestety nigdy nie miałem jeszcze King Liry u siebie. No, ale to jest coś naprawdę bardzo, bardzo rzadkiego.
Ja miałem dużo tych King Lear, ale powyrzucałem, bo za słabe kolory miały.
No. No, bo to trzeba selekcję robić, bo to wiesz.
Tak.
Masz tych ryb tutaj pełno i nawet gupiki widzę masz.
Tak. A to akurat dla dziewczyny.
A to da Dumbo, nie?
Chciała taki niebieski. Tak. To Half Moon Purple Dumbo jest, czy jakoś tak?
Tak. Ale to y, sprowadziłeś te sobie, czy...
Nie, to Grzegorz, ten Lubiszewski, czy jakoś tak. On tam sobie posprowadzał z Indonezji, rozmnożył i dał mi kilka.
Okej.
No, masz fajne, fajne rybeczki. Koi fajne.
To, co nagrywasz, to też jest koi.
No, tylko...
To są samice po samcu kalafiorze i samicy koi lira, nie?
Mhm.
A po nich młode to tutaj masz właśnie. To były ich młode.
A, te, te takie, co się świeżo urodziły dopiero.
Tak. Tak.
I tutaj też coś pływa.
A to są te koi, co z, te z importu się rozmnożyły pierwsze.
Super. Przejdziemy jeszcze tutaj do tego regału.
To większość to tam samców była.
Te białe. Jak będę miał miejsce w akwariach, to od ciebie też zakupię sobie te białe. Bo sam wiesz, że one mi się podobają, bo tam co, co jakiś czas zagoduję o nich, ale teraz pomyślałem, że to nie ma gdzie wpuścić tego. Bo to musi być po prostu akwarium bez innych ryb, nie?
Tak.
Bo to nie ma co psuć takiej linii fajnej.
No bardzo łatwo je zepsuć.
No, a ja u mnie to tam teraz dużo koi. Teraz będę stawiał dwa takie duże pokazowe zbiorniki, to też troszkę inaczej, nie?
No.
Ty też widziałem coś tam nowego założyłeś w salonie, nie?
Tak, dojrzewa.
No.
Czeka na kalafiorki.
Tak, tam można wpuścić też piękną rybę. Może zaraz jak da się zobaczyć, to też i tam pójdziemy.
Z nożyczkami najlepiej.
Rosną rośliny.
Rosną.
O. No ryb masz bardzo dużo teraz, nie? Jak tam ostatnio byłem, to było dużo mniej, nie? Teraz to się widzę namnożyło trochę tego.
Tak, co ostatnio u mnie byłeś, te same młode, tam pojedyncze zostawiłem, one jeszcze rosły. To może dwa trzy miesiące po tobie się zaczęły rozmnażać dopiero.
No, dobrze karmiona ryba to rośnie.
Tak.
No. Widzicie, no i jak ktoś chce kupić dobrą rybę, to można, no tylko trzeba zapłacić i, i ryba jest do kupienia, tak?
Tak.
Tak, że można kupić, no.
Ewentualnie sobie ściągnąć z Indonezji.
Tak, albo z innego miejsca, tam Wietnam ma też fajne ryby.
Tak, na przykład.
No tylko wiadomo, ile ryba kosztuje. Nie sto złotych, a sto dolarów, nie?
Tak, plus transport i tak dalej.
Powiedz, ile najwięcej zapłaciłeś za rybę.
Za sztukę?
No.
Chyba dwieście dolarów zapłaciłem najwięcej.
Widzisz. I teraz powiesz komuś na przykład, kto nie, nie ma pojęcia o cenach, że zapłaciłeś tyle za jedną rybę, to, to powiedzą ci, że ty kłamiesz albo oszukujesz coś, nie? No ale wi-
Tak, ale to i tak ja nie brałem ryb z najwyższej półki.
No.
Nie miałem aż tyle pieniędzy.
To co, Krzysiu, przejdziemy tam do salonu zobaczyć jeszcze?
Tak.
Dobra, to idziemy. A tutaj salon u Krzysztofa. Widzicie, jakie ma akwarium. Eleganckie. Widać, że nie tylko rybami, ale roślinami się zaczął <laughs> bardziej zajmować.
Tak, ale to akurat bez pojęcia.
Bez pojęcia?
Się uczę, tak.
No to widać właśnie, żeby każdy bez pojęcia miał takie akwarium. Ale na razie ryb niewiele, co?
Ogólnie tam jest sto pięćdziesiąt ryb.
Tutaj?
Tak.
Tutaj macie sto pięćdziesiąt ryb, widzicie?
Tak, głównie kiryski, glonojady, otoski, kosiarki.
No ale mieczyki jak, jakoś więcej planujesz tutaj wpuścić chyba, co? Czy nie?
Tak, to kalafiorki wszystkie będą tu pływać, jak urosną.
Mhm.
A powiedz, co dwutlenek węgla jest, jak tym się akwarium zajmujesz, żeby takie rośliny porosły?
Ogólnie nic tu nie robię, tylko wody dolewam.
<laughs> Ale nawozy lejesz?
Nie, nic nie leję.
A dwutlenek węgla jest.
Tak jest.
Czyli butlę dwutlenku węgla masz podłączoną, bez nawozów.
Tak.
Podłoże jakie w tym akwarium masz?
To jest aktywne podłoże Yokushi?
Okej, Yokushi, okej. No rośliny widać pięknie rosną i te czerwone. Myślałem, że trzeba żelazo la- lać, żeby te czerwone rosły, nie?
Nie, to chyba bardziej o oświetlenie chodzi, wiesz?
O, a powiedz światło, jakie tu masz?
Ja tutaj mi znajomy zrobił taką belkę. To Power L E D Pro jest.
Mhm.
On ma taką stronę. I tam robi.
Okej, Power i robi y, światło. Power L E D Pro ma taką stronę, tak?
Tak. Mhm.
I powiedz mi, światło do takiego akwarium ile cię kosztowało?
Ten niedużo, chyba tysiąc osiemset złotych.
tysiąc osiemset do tego akwarium i, i, i rośliny rosną.
Tak, daje radę.
Ile to ma wysokości, jaki wymiar to akwarium ma?
dwieście sześćdziesiąt szerokie, pięćdziesiąt wysokie.
dwieście sześćdziesiąt, ile wysokości?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, no.
Niziutkie.
No ja teraz takie będę sobie zakładał, wiesz, sześćdziesiąt pięć wysokości. Trochę się boję właśnie, czy dam radę ze światłem oświetlić, żeby rośliny rosły.
Dasz radę.
Ale może właśnie do tego kolegi się odezwiemy i, i coś mi zrobi ze światła, nie?
Mhm.
No.
Ogólnie chciałem sprzedać to akwarium i kupić właśnie większe.
Aha.
Wyższe, dłuższe.
Ale ty chyba jedno, ostatnio założyłeś to, co ty chciałeś.
Przed tym stało puste.
No, no, no.
To teraz dwa miesiące temu było zalane chyba, tak? Czy trzy?
Okej.
Ze trzy już pewnie.
Mhm.
W okolicy nie ma akwarystów, nikt nie chciał wziąć, a wiadomo, tego się nie wyśle, nie?
No. No tak. No właśnie, ta akwarystyka, coraz mniej akwarystów, co nie?
Tak. To wiesz, ogólnie dużo osób było chętnych, ale z drugiego końca Polski.
No dobra. Okej. Jakiś przekaz jeszcze masz, Krzysiu, bo zaraz będziemy kończyć film.
No ja wiem, nie. Podmieniać wodę i karmić ryby.
Ta, i hodować i wrzucać na grupę, co nie?
Tak. No właśnie, by się przydało więcej filmików od ludzi.
No właśnie, wiesz, ludzie czasami się krępują i wstydzą, no więc wszyscy apel do was. Polski Klub Miłośników Mieczyków Hellera, grupa na Facebooku, wrzucajcie tam filmy, zdjęcia swoich akwarii, nie bójcie się. Jak jest trochę słabo, to zawsze z czasem będzie lepiej. Uczcie się od lepszych i, i, i będzie dobrze. Dzięki takim hodowcom jak Krzysztof to możemy widzieć pełne, pełen profesjonalizm.
Powiedzmy.
<laughs> Dobra, trzymajcie się wszyscy, dajcie łapkę w górę, suba, komentarz pod filmem, do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.